Witajcie ponownie w kolejnej części filmiku, jak Biblia przekonała mnie, że mogę modlić się do Pana mojego Jezusa Chrystusa. Dzisiaj chciałbym omówić kolejny taki fragment biblijny, który pokazuje, że w pierwszym wieku chrześcijanie nie wzbraniali się przed czymś takim jak modlitwa do Pana. Ja wiem, że niektórzy, którzy oglądają ten film, mogą mieć takie, że tak powiem, dwojakie myślenie. Ludzie, którzy czytają samodzielnie Biblię i, i proszą naszego Pana o to, by, by to słowo dla nich było jasne i zrozumiałe, to, to, to dla nich jest to bezdyskusyjne, że nie ma nic złego w modlitwie do Pana Jezusa. Natomiast są ludzie, którzy oglądają, na przykład Świadkowie Jehowy, którzy oglądają ten, ten film, mogą mieć mieszane uczucia, ale zachęcam Was, abyście dzisiaj popatrzyli na ten fragment, który ja będę omawiał, rozważyli go, jak zawsze Wam mówię, w swoim sercu, czy, czy ta sprawa wygląda tak, jak ja, ja ją przedstawiam. Dzisiaj omówię Dzieje Apostolskie, siódmy rozdział. W tym siódmym rozdziale jest opisana historia Szczepana, męża Bożego, który został ukamienowany. Na końcu tego rozdziału znajduje się modlitwa i tą modlitwę chciałbym dzisiaj omówić. Zapraszam Was serdecznie. Jesteśmy na Dziejach Apostolskich. Zwróćcie uwagę, ten fragment, który dzisiaj chcę omówić, znajduje się w siódmym rozdziale. Siódmy rozdział cały mówi o praktycznie o Szczepanie, o tym, w jaki sposób doszło do ukamienowania. Nie będę tutaj omawiał tego, tego fragmentu całego, myślę, że możecie to zrobić w własnych domach, otwierając swoje Biblię. Ale to, co najbardziej mnie w tej kwestii interesuje, to, co przekonało mnie, że, że jest to kolejny dowód na to, że, że chrześcijanie modlili się do Pana Jezusa. Kiedy dochodzi już do kamienowania, to możemy przeczytać w Biblii Warszawskiej, kamienowali Szczepana, który się modlił tymi słowy: Panie Jezu, przyjmij ducha mego. Patrzy na kolana, zawołał donośnym głosem: Panie, nie policz im grzechu tego, a gdy to powiedział, skonał. W przykładzie Nowego Świata zauważycie, że mamy różnicę, bo czytamy: kamienowali Szczepana, a on błagał, nie mamy słowa modlitwa. Panie Jezu, przyjmij ducha mego. I w sześćdziesiątym wersecie mamy: potem patrzy na kolana, zawołał silnym głosem: Jehowo, nie policz im tego grzechu. Gdy to powiedział, zapadł w sen śmierci. Ciekawa sprawa, popatrzcie. Mamy tutaj Modlił się, w przekładzie Nowego Świata błagał. I znowu sześćdziesiąty werset mamy: Panie, nie policz im tego grzechu, czyli Biblia Warszawska wskazuje, że on modlił się do Pana Jezusa, natomiast przekład Nowego Świata mówi Jehowo, czyli pokazuje, że, że Szczepan modlił się do, do Boga Ojca. I teraz pytanie. Musimy ustalić dwie rzeczy, które mi się udało ustalić. One mnie przekonały, nie wiem, czy was przekonają. Rozsądźcie to sami w własnych sercach, ale zróbcie to, jeśli jesteś świadkiem Jehowym, zrób to tak z otwartym sercem. Postaraj się to zrobić, nie patrząc na nauki organizacji, ani nie patrząc na to, co ja do końca ci powiem, bo możesz powiedzieć, że ja sugeruję coś. Otwórz Biblię, postaraj się to zrobić z czystym sercem przed Bogiem. Czy to, co dzisiaj nie powiem, czasami nie wskazuje, że jest właśnie inaczej niż nauczają to Świadkowie Jehowy, niż podają to w przykładzie Nowego Świata. Więc mamy dwie rzeczy do ustalenia. Czy Szczepan modlił się, czy tylko błagał? Pierwsza sprawa. Druga sprawa, czy modlił się do Pana Jezusa, czy do Jehowy? Czy upadł na kolana i zawołał Jehowo, czy upadł na kolana i zawołał Panie, a tym Panem był Pan Jezus Chrystus. I teraz popatrzcie, jak możemy ustalić, do kogo pan Szczepan mógł wołać: nie policz im tego grzechu, nie policz im tego grzechu. Kogo mógł prosić? Ktoś powie, no oczywiście Boga, bo to Bóg może przebaczyć i to Bóg jest sędzią. Okej, ale chciałbym, abyście zobaczyli do fragmentu, który znajduje się w Ewangelii Jana, w piątym rozdziale, w wersecie dwudziestym drugim. Przeczytam w przekładzie Nowego Świata. Ojciec bowiem w ogóle nikogo nie sądzi, lecz wszelkie sądzenie powierzył Synowi. Ciekawy tekst, popatrzcie. Słowo Boże mówi, że Bóg Ojciec nikogo nie sądzi. On cały sąd przekazał swojemu Synowi. Nikogo nie sądzi Ojciec. Wszelkie sądzenie powierzył Synowi. Biblia wielokrotnie mówi, że Pan Jezus jest sędzią żywych i umarłych. On jest, nie będzie, ale jest. Więc mam do was pytanie, czy Szczepan wiedział, że tak jest, że Ojciec nikogo nie sądzi i wszelki sąd został przekazany Panu Jezusowi, że to On jest Panem dzisiaj wszystkich? Z całą pewnością tak. Więc popatrzcie jeszcze raz na tekst z Dziejów Apostolskich.
Wiedząc o tym, czy Szczepan mógł modlić się, Jehowo, nie policz im tego grzechu? Przecież wiedział, że sędzią żywych i umarłych jest Pan Jezus, że to On może yy, dokonać czegoś takiego. Może wybaczyć albo nie. Popatrzcie, kolejna taka ciekawa myśl, na którą zwróciłem uwagę. W pięćdziesiątym dziewiątym wersecie czytamy, że kiedy kamienowany był Szczepan, błagał i mówił: Panie Jezu, przyjmij ducha mego. Tutaj czytamy, modlił się. Tą kwestią na razie się nie chcę zajmować, bo za chwilę się nią zajmę. Ale jest ciekawa sprawa. Szczepan woła: Panie Jezu, przyjmij ducha mego. Może tutaj ktoś powie, nic nie ma szczególnego w tym. A jednak jest. Dlaczego? Ponieważ gdy zobaczymy do Biblii i zwrócimy uwagę na werset bardzo ciekawy, który jest w Ewangelii Łukasza, gdzie czytamy: a Jezus zawołał donośnym głosem: Ojcze, w Twoje ręce powierzam ducha mego. To jest ten sam tekst praktycznie. Tyle, że Pan Jezus, będąc na ziemi, konając, umierając, oddaje ducha swojego swojemu Ojcu. Dlaczego Szczepan czyni to w stosunku do Pana Jezusa, a nie do Boga Ojca? Popatrzcie, on mówi, jeszcze raz wrócę do tego wersetu. On mówi: Panie Jezu, przyjmij ducha mego. Nie mówi: Ojcze w niebie, przyjmij ducha mego. Kontekst wskazuje, że mówi do Pana Jezusa. Co się zmieniło, że Szczepan nie robi tego, co kiedyś Pan Jezus zrobił? Ponieważ on wie, że zmartwychwstały Jezus ma wszelką moc, władzę, że On jest sędzią żywych i umarłych i to w Jego ręce powierza swojego ducha. Kontekst na to wskazuje. Dlatego w wersecie sześćdziesiątym zaraz mówi, patrzy na kolana, woła do swojego Pana i mówi: nie policz im tego grzechu. Tak jakbyśmy tu mogli włożyć to słowo: Panie Jezu, nie policz im tego grzechu. I to na pewno nie byłoby nadinterpretacją. Natomiast yy, kiedy ktoś wrzuca tutaj imię Jehowa, jest to nadinterpretacja, to, jest, to, to nie jest poprawne, bo cały kontekst, wszystkie wersety biblijne świadczą o czymś kompletnie całkiem innym. Kiedy doszedłem do tego wniosku, czytając Biblię, zrozumiałem, że ten fragment mówi konkretnie, że Szczepan modlił się do swojego Pana, którym był Jezus Chrystus. I on prosił swojego Pana, by nie policzył grzechu tym jego oprawcom. Ale ktoś powie, no dobrze, drogi Grzegorzu, <laughs> nie ma tutaj słowa modlitwa w przekładzie Nowego Świata. Jest natomiast błagał.
Wiecie co? Myślę tak. Kiedy zastanawiałem się nad tym, bo rzeczywiście ktoś może powiedzieć, nie ma tutaj słowa modlitwa, chociaż jedne przykłady oddają to modlitwa, drugie przykłady wrzucają tutaj słowo błagał. Ale kiedy zacząłem śledzić Biblię, doszedłem do, do, do ciekawych wniosków, które chciałbym się z wami teraz podzielić. Popatrzcie. Taki tekst. W przykładzie oczywiście Biblii Warszawskiej i Nowego, Nowego Świata. Przeczytam z Biblii oczywiście Nowego Świata. Kiedy lud zaczął wołać do Mojżesza, błagał on Jehowę i ogień zgasł. Mam pytanie. Czym było to błaganie Jehowy? Modlitwą. To była modlitwa. Inny tekst. Zobaczcie. W tym czasie błagałem Jehowę o łaskę, mówiąc: Wszechwładny Panie Jehowo, zacząłeś swemu słudze ukazywać swą wielkość, swo, swoje silne ramię. Któż bowiem jest Bogiem w niebiosach lub na ziemi, który by dokonywał takich czynów jak Twoje i potężnych dzieł jak Twoje? W tymże czasie błagałem Jehowę, mówiąc. Czym było to błaganie? Odpowiedzcie sobie sami na to pytanie. Inny tekst. Jeśli ty sam będziesz szukał Boga i błagał Wszechmocnego o łaskę. Jeśli szukasz Boga, jeśli błagasz Go o łaskę, to jest zwykła rozmowa, to jest, no nie wiem jak to określić. Czym, to, czym jest w Biblii błaganie? Czym jest w Biblii błaganie? Zadaj sobie uczciwie to pytanie. Czym jest w Biblii błaganie? Jeszcze jeden tekst na koniec. Do Ciebie, Jehowo, wołałem i Jehowę błagałem o łaskę. Jeśli błagasz w organizacji Jehowę o łaskę, czym jest to błaganie? Zadaję Ci to pytanie. Odpowiedz na nie. Dlaczego? Tak jak mantra powtarzam, czym jest błaganie, czym jest błaganie? Popatrz na ten tekst. I kamienowali Szczepana, a on błagał i mówił: Panie Jezu, przyjmij ducha mego.
To była modlitwa. Myśl sobie, co chcesz. Myśl, jak chcesz. Jeśli chcesz być związany jakąś nauką, zostawiam ten wybór Tobie. Ale przyjmij Słowo Boże tak, jakie ono jest. Zacznij czytać Ewangelię. Zacznij czytać sam. Proś Ducha Świętego. Zobaczysz, że Bóg da Ci zrozumienie. Że te wszystkie wersety, w których wrzucono imię Jehowa, bardzo często odnoszą się do naszego Pana Jezusa Chrystusa. Dlaczego wrzucono tutaj znowu to imię Jehowa? Dlatego, by wskazać, że, że Szczepan nie mógł modlić się do, do Pana Jezusa. Jeśli uczciwie przeanalizujesz ten, ten, ten fragment, możesz dojść do całkiem innych wniosków. To jest kolejny jakby fragment, który przekonał mnie, że mogę modlić się do mego Pana, że mogę do Niego przychodzić. Ciekawa jest rzecz też taka, słuchajcie, że kiedyś pewien chrześcijanin powiedział mi, zadał pytanie, czym jest modlitwa. Odpowiedziałem, że jest to rozmowa z Bogiem. A on zadał, powiedział mi później, wiesz, no ja tak właśnie popatrzyłem na Jezusa. Jeżeli modlitwa jest rozmową z Bogiem, to dlaczego ja nie mogę rozmawiać z moim Panem, moim Królem, Jezusem Chrystusem? Tak samo popatrzyłem na tę kwestię. Pozdrawiam Was serdecznie. Myślę, że kolejne filmy, które, które zrobię, mogą dotyczyć też tej kwestii. Przypominam sobie coraz to nowe fragmenty, które mnie przekonały do tego, by, że mogę przychodzić do mego Pana, do mego Króla. Życzę Wam dużo błogosławieństwa Bożego. Czym ono by w Waszym życiu nie było, do tego Wam życzę. Pozdrawiam też wszystkich tych, którzy napisali do mnie na maila, skontaktowali się na Skype'a. W szczególności pozdrawiam Radka w Anglii. Życzę Ci, Radku, byś czytał Słowo Boże, ono Cię poprowadzi. I cieszę się, że jest sporo osób, które, które w organizacji też szukają. Szukają relacji z żywym Bogiem. Widzą, że Jezus Chrystus nie jest tylko jakąś pieczątką, przez którą się modlimy, gdy mówimy w imieniu Jezusa Chrystusa, ale jest żywym Panem, do którego możemy przychodzić. Pozdrawiam Was serdecznie jeszcze raz. Do zobaczenia.